Zakładka Widok, która znajduje się na górnym pasku narzędzi, umożliwia nam modyfikację wyglądu naszego arkusza. Pierwsze opcje od lewej pozwalają nam modyfikować wartości w komórkach, czyli możemy zaokrąglić wartości lub pokazywać grosze, albo ukryć i schować walutę. Także zaprezentuję to. Tutaj pokazujemy wartości, a tutaj możemy pokazywać grosze. Mm, Kolejne opcje umożliwiają nam pokazywanie albo ukrywanie lat historycznych oraz przewid- przewidywanego wykonania. Także tutaj pokazujemy lata historyczne, a tutaj nasze wykonanie. Jeszcze rozwinę do lat historycznych. I przydatną opcją jest również zablokowanie kolumny nagłówka. Także w momencie, jak ją sobie zablokujemy i tutaj będziemy przewijać naszym paskiem, to kolumna cały czas podąża za nami. Możemy również skrócić opisy naszych poszczególnych wierszy w komórce, w komórkach wyszczególnienie oraz ostatnia opcja dotyczy pokazywania legendy, także w wykresach, także musimy wejść w dokument, następnie przejść do naszych wykresów, wrócić na zakładkę Widok i teraz możemy chować legendę lub ją pokazywać.